Witam wszystkich miłośników gier komputerowych. Z tej strony Wkurzam Cię, a to jest kolejny odcinek z gry Manor Lords. Jeśli jesteście nowi na kanale, koniecznie zostawcie suba, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz bez zbędnego gadania, zanurzmy się w świat gry. Moi drodzy, dzisiaj będziemy kontynuować budowę tutaj naszej nowej huty. Na pierwszy ogień widzę, że zostało jeszcze zaplanowany tutaj kościółek, więc mam nadzieję, że go skończymy. Czy ja mam na niego surowce? Kamień jest potrzebny, a ja kamienia nie mam. Czyli co? Musimy sobie wybudować gościa, który ten kamień będzie nam zbierał. I wydaje mi się, że to będzie całkiem fajne miejsce. Tak, bo tu wszystko podostarczane. Deski są. Tak, nie mam kamienia. Miałem 10 kamienia, na co on, kurczę, został zużyty? Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. <laughs> No dobrze, mniejsza o to. Druga sprawa, czy tutaj skończyli nam budować już tą chatkę? Tak, skończyli. Mamy przydzieloną nawet rodzinkę. Okej, czyli już sobie nawet tutaj zaplanowałem to w ten sposób. Dobra. Teraz tak, kłody drewna, obóz drwali. Dobra, oni tu już mają fajnie powycinane. Teraz może powycinajmy tutaj. Czyli zmieńmy im obszar roboczy, powiększę go, ok, i zróbmy tutaj, niech sobie tną.
Oh, this is heavier than it looks.
Troszeczkę powycinają nam tutaj ten obszar, będziemy mogli wtedy wybudować sobie, będziemy mogli rozbudować sobie tę wioskę, tak? Wrzucę sobie na czwóreczkę czas. Jaki my tu mamy miesiąc? Mamy sierpień. Jedzenia mamy, na ile miesięcy mamy jedzenia? Na 23 miesiące mamy jedzenia, także spoko. To, wiecie co? W takim razie ja sobie ten obóz myśliwych na razie źle. Na razie go wyłączę. On nie musi pracować. Chata zbieraczy też jest już wyłączona. Więc na razie nie będziemy pozyskiwać jedzenia, no ale skoro mamy na 23 miesiące zapasu, to wydaje mi się, że to w zupełności nam wystarczy. Dobra, tym też możemy obszar roboczy zmienić. Tutaj dajmy. Ok. No i co? I czekamy, aż wybuduje nam się tutaj chata.
The rain and snow
Chata kamieniarzy, obóz kamieniarzy. Mamy tak, 9 miejsca na mieszkania dla naszych rodzinek. 6, 7, 8. Na półce.
Mamy tutaj chatki. 9 miejsca. Będziemy mogli też je rozbudować. A, tu już jest rozbudowa w toku. A tu? Tu jeszcze nie ma rozbudowy w toku. Też możemy dać. Niech tutaj nam się rozbudowują. Co ty, człowieczku, tutaj transportowujesz? Aha, mięsko sobie transportowujesz. Okej. No, kawałek drogi ma stąd tutaj, więc tutaj fajnie byłoby, wydaje mi się. Jest chata zbieraczy, tu jest spichlerz. Zrobimy sobie tutaj drogę. Droga pod R. Dobra, zróbmy to tak. Następnie zróbmy to tak. I co? Jakoś tak może, co? Okej, droga wybudowana, więc będą mogli sobie już tędy przechodzić. Wejdźmy w tryb naszego tutaj człowienia. No kurde, no ta droga taka, <laughs> powiem wam, niezbyt przejrzysta. Aha, ale te krzaki usuwają, a jak się obrócimy? Nie, po prostu się z pola widzenia usuwają. Ale tu już całkiem spoko przez ten lasek. Jakieś drzewo na środku, ale to nas nie boli. Okej, no i dochodzimy sobie już tutaj. Okej, czyli się trochę myślę, że skróci ta droga, bo tak to musieli iść tędy i tam naokoło, więc okej, dobra, możemy wyjść z tego trybu. O, pięknie wstał dzień. Mamy bardzo ładne oświetlenie. Kurczę, powiem wam, nie mogę się już doczekać, kiedy będzie to na tym Unreal Engine 5. Ta giereczka. No i nowy content. Mam nadzieję, że to będzie już niedługo i załapiemy się w tej serii na tego patcha. Także byłoby fajnie. Dobra, jak tam wygląda zadbanie o naszych tutaj ludzi? Mamy tak targ, nie mają ubrań na targu i nie mają kościółka. Ubrania na targu powinny się już pojawiać. Czekajcie, tu mamy mięso. Chata drwala, obóz drwali. Ej, poczekajcie, czekajcie, czekajcie. A czy jak to jest z tymi skórami? Czy łowcy to nie zbierają tylko mięsa czasem? Bo ja tu chyba, kurczę, zrobiłem małą gafę. No, zobaczmy sobie tutaj. Gdzie tu jest pozyskiwanie? Tu będzie. Obóz myśliwych. Budowa darmowa. Darmowe przeniesienie. No tak, wytwarzając mięso i skóry zwierzęce. Dobra, czyli ja włączam ich jednak, żeby jednak te skóry zwierzęce nam dostarczali cały czas.
Tak, tutaj mięsko. Czy jest już jakiś targ ze skórami zwierzęcymi może? Ubrania 0%. Teoretycznie targ jest, ale jest pusty. No. Czyli ktoś już tutaj te ubranka chyba ma w domku. Czy nie? No, nie wiem. Nie wiem. <laughs> Dobra, mniejsza. Mniejsza o to, niech wybudują nam tutaj to miejsce.
On.
Powstanie tutaj też kościółek. No i zrobi się taka fajna, fajna wioseczka z kościółeczkiem.
Why do I have to carry this alone?
Tutaj też fajnie te parcele powstają w takim trójkącie, w takim trapezie nawet, można by rzec. Obóz kamieniarzy. Co tam jeszcze potrzebujecie? Aha, już macie wszystko, materiały macie dostarczone, czyli potrzebny jest tylko człowiek, który będzie nam budował ten obóz kamieniarzy i zaczniemy wydobywać kamienie. Kamienie będziemy sobie transportować daleko, powiem wam, daleko. Nie wiem, czy tutaj nie postawić jeszcze jednego tego składowiska. Tak? To się nazywa składowisko? Tak, tak. Tak, skład. Bo w tym momencie tutaj są kamienie. O, ciekawe to jest. Niby mamy 8, a tu mamy 0.
Don't be shy, good serving ladies.
A, czyli była dyszka. No tak, bo tutaj pokazuje tylko nadwyżkę. Jeżeli mieliśmy na budowie, to teoretycznie mieliśmy ich tutaj dostępnych. Dobra, dobra, wszystko się wyjaśniło. Kłody, deski. Dobra, desek na razie mamy dostateczną ilość, więc moglibyśmy ten targ tak zapauzować. Brakuje mi troszkę ikonki, nie? Bo jak dałem pauzę, to teraz brakuje mi ikonki, że ten tartak jest tutaj zapauzowany. Chyba nie dało się tego włączać nigdzie. Chyba nie. Kłody niech zbierają, bo te kłody to są potrzebne jednak. Tutaj magazyn. O, zobaczcie, pojawiły się skóry zwierzęce, więc spoko, będzie można zaraz je sprzedawać na targu. Dobra, przyspieszę ten czas z powrotem. O, idzie tutaj już transport. Średni, średni. Dobra, damy tutaj wysoki, żeby zajęli się jednak budową tego kościoła w pierwszej kolejności, skoro mamy drewno, a no dopiero później, żeby zajęli się budową tego kamieniarza. Bo i tak nie mamy w tym momencie aż tylu pracowników, ale mam nadzieję, że w przyszłym miesiącu nam już przyjdą. Różnorodność jedzenia na targu mamy plus 6, bezdomność minus 2. Ale chyba nie mamy bezdomnych tutaj.
Mi się wydaje. No dobra. Mniejsza o to. Tak też jak ten targ tutaj się zapełni cały, to też zobaczcie, będzie to o wiele fajniej wyglądało. Ten wół tutaj trochę mi słabo leży. No ale dobra, niech na razie sobie to tak będzie. Nie można też za dużo tych poleceń im nawydawać, no bo wiecie, nie będą wiedzieli, co robić, nie? I tak to nie przyspieszy. Mimo tego, że damy tych tutaj poleceń, nakładziemy dużo, to i tak będziemy musieli czekać, aż nam pobudują konkretne budynki. Zobaczcie, jak tu fajnie trwa budowa. Możemy dać jeszcze trochę szybciej. Niech nam to budują szybciej. Braknie troszkę kamieni. 8, 9. Zaraz jeszcze ktoś dorzuci nam jeden kamień i będzie kościółek skończony. Dyszka. No i dobra, wystarczy go postawić. Zobaczcie, jak tutaj się uwijają z budową. Dwie rodziny wolne, więc akurat. No i co? Okej, nowa rodzinka przyszła, także spoko. Nowa rodzinka będzie tutaj rodziną kamieniarzy. Kościółek drewniany. Mamy ukończoną budowlę. Teraz tak, do kościoła nie trzeba przypisywać księdza. Ksiądz będzie potrzebny wtedy, kiedy będziemy chcieli grzebać ludzi, nie? Czyli jeżeli będziemy mieli jakieś zwłoki, no to wtedy będzie konieczność, żeby był ksiądz, żeby je po prostu zakopać, tak? Ale na razie ludzie nam nie umarli, więc nie ma kogo jeszcze tutaj grzebać. Dobra, powstał kamieniarz. Możemy przypisać człowieka. O, rozbójnicy ukradli zasoby. Właśnie, a propos tych rozbójników. Powołaliśmy sobie, pamiętam, ostatnio milicję. Zbierzmy ich tutaj i pójdziemy troszkę tych rozbójników tam pokarać. Tu jest omówienie, jak tam się porusza tymi jednostkami. Postawy, rozumiem. Możemy sobie ich wziąć. I tak. No, szału nie ma. Ale tak jak mówiłem, wydaje mi się, że tu nie będzie w ogóle walki z nimi, tylko po prostu przyjdziemy i oni nam ulegną. Chociaż oni są uzbrojeni. Kiedyś nie wiem, czy byli uzbrojeni. No zaraz zobaczymy. W każdym razie zobaczcie, jak tylko wyszliśmy, spadają nam morale, nie? Im jest mniejszy oddział, tym te morale będą spadać. Uuu. Ty, patrzcie, trwa walka. Czyli walczy się teraz z rozbójnikami. Ojoj. To wiecie co? Ja wrócę nimi.
Czy to ci rozbójnicy będą szli tutaj w naszą stronę? Tak. Będą nas gonić. Dobra, to my się nimi wrócimy. Mamy utrzymanie pozycji i zawalczymy z nimi na naszej tutaj, w naszym budynku. Tak, czyli ogólnie rozbójnicy zaczęli walczyć. Bo kiedyś było tak, że po prostu, wiecie, wchodziło się tam w ten ich obóz i się go przejmowało. A teraz widzę, że trzeba z nimi zawalczyć. Spoko, spoko. No, chodźcie. Zobaczcie, skuteczność mają 94. A nasi mają tylko 24 w tym momencie, więc ustawimy się nimi tutaj u nas, to morale powinni zacząć odzyskiwać. Niestety, jeżeli chłopi zostali zabrani, no to ich nie ma w osadzie, nie? Więc tutaj tylko kobiety zostały. Także no, to też jest ciekawa sprawa. Tak, no i są tutaj rozbójnicy faktycznie i kierują się w naszym kierunku. Dobra. Zobaczcie, skuteczność 18%, bardzo niskie morale. Aha, bo to jest wycieńczenie, czyli musimy nimi stanąć. No dobra, to po prostu zatrzymajmy się. Stać. Tutaj na granicy nimi staniemy. I oni powinni powoli chyba odzyskiwać tutaj te zmęczenie, te morale, nie? A tym teraz zmniejsza się morale z tego względu, że oni, w sensie skuteczność spada, no bo oni są coraz bardziej zmęczeni. Więc skorzystajmy z tego. O, zobaczcie, skuteczność już jest 48, 49, czyli oni odzyskują tutaj w tym momencie witalność. Nasi odzyskują, a to ci tracą, chociaż oni przemieszczają się powoli. Kurczę, moi mieli chyba tryb biegu włączony. No dobra, na razie musimy odzyskać tutaj tą witalność, bo to ci mają, zobaczcie, skuteczność 101%, o to trochę za dużo. A nasi mają 52. Dobra, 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 cofnijcie, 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 cofnijcie. Uciekać, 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 bieg. Uciekać! Skuteczność 12%. Ojoj, chyba coś, kurczę, nie za bardzo to zrobiłem. 14. Kurde. Nie bardzo, nie bardzo. Dobra, bieg, uciekać, uciekać, uciekać. I co się stanie, jeżeli zmęczenie im spadnie na 0? Po prostu się zatrzymają? Skuteczność 87, skuteczność 42. Dobra, wymęczmy ich.
Tak, mamy jednego człowieka mniej. Dawaj, dawaj, uciekać. Nie, nie, nie walczcie z nimi, nie walczcie, oni mają za dużo skuteczności. Mamy tylko 11%, a oni mają 86 aż. Uciekać! Kurde, nie spada ich na skuteczność, a nasza teraz nie rośnie. Uciekać! Czekajcie, czy jak ja nimi ucieknę? Aha, tutaj chyba nie mogę. Cholewa, niepotrzebnie z nimi zaczynałem. Nie wiedziałem, że to tak działa. 86 versus 24. Dobra, rozdzielili się, może ich jakoś tak przydybamy teraz. Dobra, najwyżej wczytamy save'a, no. Zobaczcie, jak się tutaj, jak wygląda walka. 14 versus 12. Okej, czyli na razie wygrywamy. No już tracimy tą przewagę. 10, 12, 9. Dobra, chyba się uda ich pokonać, aczkolwiek no niestety nasi ludzie tutaj polegli. Więc trzeba powołać tutaj gościa w kościele. I zrobimy tutaj cmentarz. Tutaj pod kościołem może zrobimy cmentarz. Tylko gdzie się go robiło? Dobra, wiecie co? Wrócę tutaj na pole bitwy, zobaczę, jak to wygląda. I dopiero... O! Uciekli. Super. Skoro uciekli, to teraz pójdźmy sobie tutaj i przejmijmy ten obóz. Tu są polegli. I teraz tak. Trzeba zrobić tak. Wilcze doły, w których będziemy... Wilcze doły, w których pogrzebiemy wrogów. Tylko gdzie to kurczę się robiło? Handlarz? Tutaj nie. Pastwisko, owczarnia, młyn, chleb, gospodarstwo mieszkalne. Okej, kościółek, dół na trupy. Targ, wóz z jedzeniem, studnia, parcela mieszkalna. Nie każdy zasługuje na to miejsce służy do szybkiego pozbywania się zwłok bandytów. Robotnicy zostają grabarzami. Dobra, czyli tak, tu zróbmy sobie dół na trupy. Poza osadą. Gdzieś tak, wiecie, na uboczu ich tutaj zróbmy.
A nasi ludzie zostaną pogrzebani, wydaje mi się, że przez księdza i oni się będą pogrzebani tutaj. Na terenie chyba kościoła. Mi się wydaje. No i co? I nadchodzi zima. Dobra, tutaj wydobywamy kamień. Problem cały czas z tymi ubraniami jest. Zobaczcie. Ubrania na targu. Stragan z jedzeniem. Stragan z opałem. No właśnie, a mamy... Przecież skóry mamy. Skóry zwierzęce. Dlaczego nie mamy tego? Kolejnego miejsca na targu, w którym będzie to sprzedawane? Tego nie wiem. Dobra. Na razie zajmijmy się tymi bandytami. Do końca. No dawaj, dawać, ruszać się. A gdzie oni się podzieli? Że przepraszam bardzo. Tutaj widzę, że są. Aha, tutaj są i tutaj są. Dobra. Czy to się tak rozdzieliło? Chodźcie tutaj. Przyspieszymy trochę czas, żeby oni się szybciej przemieszczali. Dobra. No i zobaczymy, co się wydarzy. Tak, tutaj powinni być już... Ludzie powinni zacząć zaraz grzebać tutaj te zwłoki. No bo wiadomo, te zwłoki zaraz mogą też spowodować jakiś ten negatywny skutek tutaj na naszą wioskę, więc tak to wygląda. Zobaczcie, Kryzma transportuje, żona. Co ona transportuje? Nie wiem, co ona transportuje. Coś tam niesie. Skąd ona, gdzie ona była? Co ona transportuje? Nie wiem. Aha, a Tomas jest żołnierzem w tym momencie. No dobra. Witajcie, bandyci. O, i zobaczcie. Udało nam się chyba przejąć ten obóz. No, obóz bandytów. Przetrząsając rzeczy wroga, natrafiasz na stos towarów. Można by je wysłać twoim mieszkańcom, na pewno się przydadzą. Masz jednak pełne prawo je zatrzymać. Wyślijmy mieszkańcom. Sześć młotków. No i spoko. Zobaczmy też, jak wygląda sytuacja tutaj. Czy tutaj też oni mają żołnierzy? Tak. Dobra, to wiecie co? W takim razie na razie, w tym momencie Musimy nimi wrócić do naszej tutaj parceli i rozwiążemy ten oddział, żeby zaczęli znowu produkcję, nie? Przy okazji mamy jeden nowy punkt. I teraz tak, co my byśmy chcieli pójść? Na pewno tutaj nie w rolę, no bo tam ziemia nasza jest tragiczna. Zastanawiam się nad tym. Zagraniczni dostawcy. Wóz z opałem oraz wóz z jedzeniem. Chleba, jeśli tylko jest wystarczająco zamożny, region nie traci byta. Aha, pytanie, co to znaczy wystarczająco zamożny? Nigdy tego nie używałem. Traperstwo, leśnictwo, pszczelarstwo. Traperstwo umożliwia myśliwym zręczne zakładanie pułapek w lesie, zapewniające samoczynny dopływ mięsa. Podwaja wydajność krzewów. Tutaj też podwoi wydajność mięsa. Kurczę, powiem wam, że to mnie interesuje. Z racji tego, że nigdy tego nie robiłem. Ale nie mam jeszcze też, kurczę, budynku. Leśnictwo na razie niepotrzebne, pszczelarstwo nie, traperstwo też na razie chyba nie jest potrzebne. Dobra, na razie sobie zostawimy ten punkcik. Jak tylko... No, później go zostawimy po prostu, nie? Zamożność regionu wzrosła 176. Niestety w tym momencie program nagrywania stwierdził, że będzie nagrywał pokaz slajdu zamiast normalnego wideo, dlatego reszta tego materiału jest niepublikowalna. Miałem jeszcze drugie tyle materiału, aczkolwiek no wyszło jak wyszło. Postaram się w kolejnym odcinku omówić, co zostało zrobione, żebyście mieli wiedzę, no po prostu jak dalej rozwijamy naszą wioskę. A tymczasem dzięki serdeczne za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!